Wyruszam na niebezpieczną misję. Kochanie, nie czekaj z obiadem.
Czego ode mnie żądasz, śmiertelniku?
Yy, to będzie tak. Chlebek, jajka, szyneczka, masełko, te dwa opakowania twarogu yy, i jeszcze fajki. O!
Za te dary żądam od ciebie ofiary. siedemdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt sześć groszy.
Trochę drogo.
No co ja poradzę? Inflacja jest.